W ubiegłą sobotę rolę polskiego Soczi pełniła chatka Lasek w Beskidzie Żywieckim. Od 12 lat organizowane są tam zawody o Puchar Koła Geografów UJ w zjeździe na Dętce. Event co roku przyciąga całe zastępy studentów z Polski i zagranicy, będąc doskonałą formą wypoczynku po świeżo zakończonej sesji. Jednak tym razem podróżujący różnymi środkami transportu na lasek zastanawiali się, czy w ogóle będzie na czym zjeżdżać.
Šogad bez sniega! Bez sniega! Bez sniega!
Dzień przed zawodami z braku śniegu odwołano serię treningową i kiedy najlepsi amatorzy dętek pracowali nad aklimatyzacją, w kuluarach nerwowo szukano rozwiązań.
Trzeba zrobić ściepę narodową i kupić bitą śmietanę i na niej zjeżdżać. Nie wiem, no tak naprawdę jest kilka wyjść z tej sytuacji. Nie wiem, picie z dętki, picie w dętce, picie na dętce, picie pod dętką. Różne rzeczy można, że tak powiem, robić.
Kiedy wszystko wskazywało na to, że 13. dętki faktycznie okażą się pechowe, atmosferę uspokajała główna organizatorka zawodów.
Ja osobiście nie wyobrażam sobie tego, że dętki się nie odbędą, więc jutro, proszę, tak jak napisałam na Facebooku, po prostu geografowie, kaski na głowy, dętki w dłoń i śmigamy na tory i zjeżdżamy, no.
Ale czy wyobrażanie sobie to nie jest za mało? Może potrzebny jest jakiś element poślizgowy?
Jaki element poślizgowy, człowieku. Człowieku, o czym ty mówisz w ogóle?
O wazelinie!
O czym ty mówisz? O czym ty mówisz?
Przez cały następny dzień ekipa specjalnie wyszkolonych geografów poszukiwała śniegu po okolicznych chaszczach. Wreszcie, tuż przed 17 zadzwonił telefon.
Aha, dobra. A to jest taki stok, że da się zrobić na przykład dwa tory i będą takie same? Nie? Dętki.
Z ośmiogodzinnym opóźnieniem rozpoczęła się seria próbna. Bardzo krótki i wolny tor oraz fakt, że większość uczestników zdążyła się już nawalić, sugerowały, że zawody będą loterią.
Masz gdzie? Pomóc?
Na dodatek w rezultacie działania tzw. ruchu obrotowego Ziemi zaszło słońce i po raz pierwszy w historii konkurs odbył się w egipskich ciemnościach.
2, 1!
2-1.
Ale hardcore!
Dyplom za największą porażkę wśród faworytów otrzymuje zespół GOGP w składzie Marcin Żebro-Żebrowski i Zuzanna
Kupidura.
Tak, właśnie tak. Zjazd pełen magii dla zespołu Czarodziejki z Trójmiasta w składzie Piotr Sztok i Maciej Radzikowski. Trzecie miejsce dla zespołu Mam Darię w składzie Kuba Walas i Daria Piątkowska. Drugie miejsce dla zespołu Czerstwa Torba w składzie Kamila
No, łezka wokół się kręci, no bardzo przykro jest mi zajmować te niechlubne drugie miejsce, szczególnie, że już jestem podwójnym czempionem. Ciężko mi było. Ciężko, zostały ogłoszone wyniki, że jednak jesteśmy na drugim miejscu, no prawie się popłakałam, ale no niestety nie ze szczęścia. Cóż, życie.
Pierwsze miejsce, co równoznaczne jest z mistrzostwem 13. zjazdów geografów na dętce, otrzymuje zespół Luz w dupie w składzie Karolina Trąbka i Tomek Marzec.
Czekaj, muszę jeszcze raz to nagrać.
No,
Jego, może byśmy
jasne, że tak.
Jaką taktykę zastosowaliście? Co dało wam ten sukces?
Taktyki niestety nie mogę zdradzić, natomiast mogę powiedzieć tyle, że warto czasem przemyśleć na przykład sposób zjeżdżania. Liczy się
Czyli mógłbyś to rozwinąć?
Liczy się dobór odpowiedniej dętki, odpowiedniej dętki.
Całe podium zajęli dętkarze zjeżdżający z orzełkiem na piersi, co było nie lada sukcesem, bo w tej edycji dętek wzięło udział aż 6 zagranicznych reprezentacji.
This is about dętki.
Dętki to fantastyczne wydarzenie. Zajebiste, ale też trochę niebezpieczne. Zjeżdża się dętkami. Wyśmienita zabawa.
To vlastně je úplně jedno, že jsme nevyhráli, because jsme se zúčastnili. Takže úplně v pohodě si dáme české pivo.
Dętki, wow, takie fajne.
We Francji nie ma piwa, nie ma alkoholu, jest bardzo drogi. To ja musiałam do Polski przyjechać.
Ja mówię po łotewsku i to jest bardzo trudny język.
Właściwie sam siebie w ogóle nie rozumiem. Jeżeli czegoś bardzo pragniesz, to cały wszechświat pomaga ci spełnić to marzenie. Ten cytat z Paulo Coelho zdaje się być mottem studentów geografii, którzy po raz kolejny udowodnili, że do zorganizowania niezapomnianej imprezy wcale nie trzeba pierdyliona rubli. Wystarczy parę rozsądnie wydanych złociszy. Rozsądnie, czyli na alkohol.